I nieprzypadkowo ci sami ludzie, którzy biorą udział w tej akcji właśnie mordowania no głównie obywateli niemieckich nieuleczalnie chorych, oni potem biorą udział, grają pierwsze skrzypce w akcji, która jest pierwszym etapem realizacji ustaleń, które zapadły w tej willi. Mowa o akcji Reinhardt.
Tak, czyli można powiedzieć, że mordowanie Żydów rozpoczyna się już z początkiem września. Ten proces rozpoczyna się z początkiem września. Tu nie trzeba szukać tego momentu decyzyjnego, bo no ten mord już się dokonuje i ten proces tylko narasta, narasta i narasta.
Heydrich zarysował przed zgromadzonymi historię polityki niemieckiej wobec Żydów. Główny cel stanowiło usunięcie Żydów z poszczególnych sektorów społeczeństwa niemieckiego, a potem z ziemi niemieckiej. Jedynym dostępnym rozwiązaniem było w owym czasie przyspieszanie emigracji żydowskiej, które doprowadziło do stworzenia w 1939 roku Centralnego Urzędu Rzeszy do spraw emigracji Żydów. Wady takiej polityki emigracyjnej są oczywiste dla wszystkich zebranych, mówił, ale wobec braku alternatywnych środków musiało być tolerowane, przynajmniej z początku. Reichsführer SS jednak wstrzymał emigrację ze względu na zagrożenia, jakie powodowałaby w czasie prowadzenia wojny. Zamiast emigracji, ciągnął Heydrich, za zgodą Führera wprowadzono nowe rozwiązanie – ewakuację Żydów na wschód. W następnym niejednoznacznym zdaniu czytamy: akcję tę należy jednakże uważać jedynie za tymczasową, chociaż w trakcie jej realizacji gromadzi się owo praktyczne doświadczenie, które ma ogromne znaczenie w związku ze zbliżającym się ostatecznym rozwiązaniem kwestii żydowskiej. Dalej następuje zadziwiająco chłodna kalkulacja, że owo rozwiązanie będzie dotyczyć około 11 milionów Żydów. Fragment książki Marka Rosemana, Wannsee, Willa, Jezioro, Spotkanie.
Znajdujemy się na południowo-zachodnich krańcach Berlina, w Wannsee. To jest taka piękna okolica, zadrzewiona, zalesiona. Tu jest obok piękne jezioro, nad którym Berlińczycy spędzają lato, opalają się. Tu jest plaża, śpiewają ptaki, no po prostu idylla.
Idylla.
A ta willa, ta neoklasycystyczna willa też emanuje takim uspokajającym pięknem. Ale coś w tym miejscu jest niepokojącego.
Tak, chciałoby się zaprosić egzorcystę do tego miejsca, bo tutaj w styczniu 1942 roku wielu przedstawicieli ważnych urzędów państwowych niemieckich debatowało nad technikaliami machiny ludobójstwa, która miała unicestwić wszystkich europejskich Żydów.
Tak, 15 wysokich przedstawicieli SS, przedstawicieli kilku najważniejszych ministerstw Rzeszy spotkało się tutaj pod przewodnictwem Reinharda Heydricha, szefa Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, no i rozmawiali nad technicznym aspektem tak zwanego, i tu znowu ten eufemizm, który tak Niemcy kochają, ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej.
To jest ważna kwestia, żeby podkreślić temat tego spotkania, bo często, i to jest no, błędne uproszczenie, identyfikuje się konferencję w tej willi Wannsee jako wydarzenie, gdzie zapadła decyzja o Holokauście, a przecież tak nie było.
Jako moment.
To był pewien proces.
Tak, tego dnia, czyli 20 stycznia, ta decyzja nie zapadła. W ogóle, bo to o tym musimy powiedzieć, że trudno jest wskazać, no historycy nie są wskazać w stanie tego momentu, od którego się to wszystko zaczyna, bo tutaj mamy taki proces, którego chyba początków trzeba szukać w momencie, w którym Hitler dochodzi do władzy, ale Hitler dochodząc do władzy jeszcze podejmuje pewnych środków i przedsięwzięcia, cały szereg zresztą przedsięwzięć antyżydowskich, ale jeszcze przynajmniej do rozpoczęcia wojny, czyli do agresji na Polskę, ci Żydzi jeszcze nie są mordowani, tak? My wiemy, że były W 1935 roku ustawy norymberskie, no, które de facto czyniły Żydów pariasów, bo oni de facto byli pozbawieni praw obywatelskich, ale mogli jeszcze na terytorium Niemiec żyć. Wojna rozpoczyna ten proces, w którym rozpoczyna się mordowanie Żydów.
Tak, no, wielu historyków wskazuje również na takie przemówienie Hitlera w Reichstagu na początku 1939 roku, gdzie padły takie złowrogie słowa, zdania, kiedy Hitler mówi, że jeżeli jeszcze raz międzynarodowe żydostwo doprowadzi świat do wojny, to pamiętajcie, że rezultatem tej wojny będzie zniszczenie rasy żydowskiej. Taki był ton tej wypowiedzi.
Tak, to się mówi o mowie profetycznej, tak? No, Hitler już wtedy prawdopodobnie wiedział, że ten moment wojny będzie momentem rozpoczęcia realizacji zasadniczej idei jego programu, to znaczy zdobycia Lebensraumu, nowej przestrzeni życiowej, no i eliminacji, czyli wymordowania europejskich Żydów, którzy byli jego, no, jakby tak powiedzieć, właściwie głównymi wrogami w realizacji tej całej koncepcji rasowej.
Tak, zatrzymamy się na chwilę nad tym, o czym mówiłeś przed chwilą, że tym momentem, gdzie właściwie ta kaskada wydarzeń prowadzących do podjęcia tej decyzji o tak zwanym ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej zaczyna się, to jest wrzesień, to jest 1 września 1939 roku, bo ta fala przemocy, która zgodnie z zapowiedzią Hitlera rusza na Polskę, wojna totalna przeciwko narodowi polskiemu, która jest jednocześnie jakby zaproszeniem do przemocy skierowanej przeciwko Żydom. Zwróćmy uwagę, wrzesień 1939 napaść na Polskę, wrzesień 1939 początek akcji eutanazyjnej w Niemczech, czyli akcja T4.
Gdzie mordowani są Niemcy, którzy są chorzy psychicznie, tak?
I nieprzypadkowo ci sami ludzie, którzy biorą udział w tej akcji właśnie mordowania no głównie obywateli niemieckich nieuleczalnie chorych, oni potem biorą udział, grają pierwsze skrzypce w akcji, która jest pierwszym etapem realizacji ustaleń, które zapadły w tej willi. Mowa o akcji Reinhardt.
Tak, czyli można powiedzieć, że mordowanie Żydów rozpoczyna się już z początkiem września. Ten proces rozpoczyna się z początkiem września. Tu nie trzeba szukać tego momentu decyzyjnego, bo no ten mord już się dokonuje i ten proces tylko narasta, narasta i narasta.
Tak, no zwróćmy uwagę, bo to często też jest pomijane, że właściwie pierwsze Pierwsze takie zbiorowe akty mordu na żydowskich obywatelach Rzeczypospolitej Polskiej, one już dokonują się we wrześniu 1939 roku, jeszcze kiedy trwała kampania wrześniowa i właściwie mamy potem do czynienia z kolejnymi etapami eksterminacji ludności żydowskiej, także z innych terytoriów okupowanych, ale także mamy do czynienia z różnymi fazami dyskusji wewnątrz niemieckiej elity władzy, co właściwie z tymi Żydami mamy zrobić.
Czyli jak ta eksterminacja ma wyglądać? No bo pomysł i no przynajmniej w tej sferze werbalnej, tak jak rozmawiają ze sobą liderzy III Rzeszy i ci wysoko postawieni wykonawcy ich woli. No pomysł polega na tym, że Żydzi będą, no bardzo często się używa słowa na przykład ewakuowani, bądź będą przesiedleni w różne miejsca. Jak można byłoby, jeśli rozpoczynamy od agresji hitlerowskiej na Polskę, no to możemy powiedzieć, że ten pierwszy pomysł jest taki, co z tymi Żydami środkowoeuropejskimi, co zrobić z Żydami polskimi, a może by się udało ich oddać Sowietom, tak? Polska po 17 września jest podzielona na część okupacyjną niemiecką i sowiecką, no i Niemcom wydaje się, że bolszewicy przejmą tych Żydów. No, bolszewicy oczywiście tego nie chcą. Inny pomysł, tak zwana akcja Nisko, to jest na Lubelszczyźnie takie miejscowość Nisko, że Żydów wiedeńskich, Żydów berlińskich kilkadziesiąt tysięcy da się przesiedlić w tym Nisko. I rzeczywiście kilka tysięcy Żydów przesiedlono, a tylko że ci Żydzi zostali wyrzuceni po prostu na gołym polu, no i nie wiadomo było, co mieli nawet ze sobą zrobić, to też nie było żadne rozwiązanie. Potem mamy słynny pomysł Madagaskar.
Tak, ale w każdym z tych pomysłów tak naprawdę chodziło nie o to, czy eksterminować Żydów, tylko chodziło o wybór metody, tempa, sposobów eksterminacji, bo nawet ten tak zwany plan madagaskarski, o którym wspomniałeś przed chwilą, czyli pomysł przetransportowania Żydów europejskich, głównie z Europy Środkowej, na wyspę Madagaskar, która, przypomnijmy, była częścią francuskiego imperium kolonialnego, czyli to jest ten pomysł, który rodzi się już po podboju Francji przez Niemcy. Tak naprawdę chodziło o doprowadzenie innymi sposobami, za sprawą na przykład zabójczego klimatu, który panuje na Madagaskarze, do eksterminacji tysięcy Żydów właśnie w ten sposób.
No nawet nie tylko eksperci mieli i zdawali sobie doskonale sprawę, bo specjalna ekipa przyjechała z Berlina na Madagaskar w celu dokonania wizji lokalnej, ale na Madagaskarze po prostu to nie było możliwe, żeby zapewnić warunki bytu kilku milionom Żydów. Wiadomo, że gdyby ich przenieść tam, przesiedlić, to większość z nich zmarłaby nawet nie ze względu na choroby tropikalne, ale po prostu zmarłaby z głodu. To ten czynnik, to było bardzo często taki element niedopowiedzenia w przesiedleniach, że przesiedlano ludzi, przesiedlano Żydów w takie miejsce, no, w którym nie mieli możliwości przetrwania, musieli umrzeć, czy to z głodu, czy to ze względu na warunki, czy to ze względu na choroby.
No i taką metodą właśnie eksterminacji poprzez wszystkie te czynniki, które wspomniałeś przed chwilą, głód, fatalne warunki sanitarne, ciasnota, no to właśnie była gettoizacja, getto warszawskie. Ilu mieszkańców getta warszawskiego zginęło właśnie z powodu celowo wywoływanego głodu, fatalnych warunków sanitarnych. To było tysiące ludzi, którzy w ten sposób umierali, a resztę Niemcy wymordowali w ramach akcji Reinhardt, czyli mówimy już wiosna i lato 42 w obozach.
Ale zanim dojdziemy do wiosny i lata, musimy jeszcze przypomnieć o jednym koncepcie rozwiązania kwestii żydowskich, a mianowicie, że no, w 1940 roku hitlerowcy czy Niemcy doszli do wniosku, że no nie uda się przesiedlić tych kilku milionów europejskich Żydów na Madagaskar, chociażby ze względów logistycznych. A marynarka brytyjska rządziła na morzach i po prostu Niemcy nie byli w stanie ich przewieźć. I wtedy pojawiała się następna koncepcja, a mianowicie koncepcja przesiedlenia Żydów po agresji Niemiec na Związek Sowiecki, no, przesiedlenia gdzieś tam na terytoria wschodnie, które nie będą częścią niemieckiego Lebensraumu, czyli gdzieś Na granicę Uralu albo nawet hen za Ural. Notabene w tym czasie też myślano o tym, że do Żydów tam za Ural zostaną wysiedleni, czy zaczęto przemyślać, zostaną wysiedleni inni mieszkańcy Europy Środkowo-Wschodniej, w tym między innymi Polacy, Czesi.
Powróćmy na chwilę do specjalistów i ekspertów, którzy radzili tutaj 20 stycznia 1942 roku nad tak zwanym ostatecznym rozwiązaniem kwestii żydowskiej. To nie byli jacyś krwawi zabójcy, wielu ludzi miało doktoraty. To pokazuje, że mieliśmy do czynienia,
2/3 z nich miało wyższe wykształcenie, a wyższe wykształcenie w latach 40., no to nie jest tak jak dzisiaj. To wyższe wykształcenie wtedy miało zupełnie inną wagę i cenę. Czyli tu była elita elit. To nie była tylko elita niemiecka, tylko elita elity.
elita narodu, który zamierzał stworzyć tysiącletnią Rzeszę Niemiecką, oczyszczoną pod względem rasowym. Tutaj obmyślano już środki konkretne, czyli mówimy o tych technikaliach machiny ludobójstwa. Główną postacią i organizatorem tego spotkania był wtedy protektor Czech i Moraw Reinhard Heydrich, który zresztą parę miesięcy później zginie w wyniku zamachu przeprowadzonego przez czeskich partyzantów. Zresztą dlatego też Niemcy nazwali akcję eksterminacji Żydów w generalnym gubernatorstwie właśnie akcją Reinhard, ale przecież postacią, która chyba w światowej opinii publicznej do dzisiaj jest najbardziej kojarzona z Holokaustem, jest inny uczestnik tej konferencji, Adolf Eichmann.
No tak, bo on był takim głównym z tych organizatorów, urzędników, tak? No wiadomo, średniego szczebla.
Średniego szczebla.
Wiadomo, że konferencji nie przygotowywał szef Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy Heydrich, no to, bo to był jeden z paladynów. No, ktoś to musiał organizacyjnie przygotować materiały, wysłać zaproszenia, uzgodnić wszystkie szczegóły tej narady, która trwała cały dzień. No i to był właśnie ów słynny Eichmann, ale niewątpliwie Heydrich jest kluczową postacią, no bo też z tego protokołu, który zachował się po tej konferencji, my wiemy o jej przebiegu właśnie z protokołu, który zachował się po tej konferencji, został znaleziony w archiwum niemieckiego MSZ-u, bo reszta, te protokoły zostały wysłane wszystkim uczestnikom, ale zachował się tylko jeden, można powiedzieć, cudem, tak? I w tym protokole wyraźnie jest napisane, że to Reichsführer SS Heinrich Himmler jest głównym odpowiedzialnym za przeprowadzenie ostatecznego rozwiązania. No i z ramienia Himmlera, który miał bardzo wiele funkcji, tak, tym głównym jego zastępcą i odpowiedzialnym za ostateczne rozwiązanie jest właśnie Heydrich.
Ale ta kaskada ludobójczych decyzji, ona, jak już mówiliśmy, ma dłuższą historię, bo mamy lato 1941 roku, Einsatzgruppen, które działają na terenie Związku Sowieckiego. Mamy grudzień 1941 roku, gdzie wielu historyków wskazuje, że właśnie wtedy ostatecznie Hitler przesądził o tym, że Żydzi mają zostać zgładzeni.
No bo ta konferencja, przypomnijmy, odbywa się 20 stycznia 1942 roku, a już do tego momentu zamordowano na wschodzie około 0,5 miliona Żydów. Ta machina już wchodzi w ruch i ta konferencja służy temu, żeby ta machina działała sprawniej, szybciej, żeby, jak sobie stawiali, bo to wiemy z tego protokołu, tak, myślano wtedy o ewakuowaniu, to jest ten eufemizm, 11 milionów Żydów europejskich.
Ewakuacja, czyli śmierć.
Czyli wymordowanie. Udało się Niemcom wymordować około 6 milionów Żydów. I to, co tutaj się stało, ta konferencja, no, była dzięki tej konferencji, jeśli można tak powiedzieć, tak ogromna liczba osób w ciągu kilku lat została zgładzona przez Niemców.
W tych idylicznych okolicznościach przyrody decydowano o śmierci, decydowano z zimną krwią o śmierci milionów osób.
Gdy przyglądamy się, gdy czytamy ten protokół, to chyba nawet nie można mówić o zimnej krwi, co raczej o takiej biurokratycznej, bezdusznej rutynie i braku jakiejkolwiek refleksji u każdego z tej piętnastki, że decydują o wymordowaniu milionów istnień ludzkich.